Pisanie nie jest tylko moim hobby, bo gdyby tak było, to mogłabym sobie popisywać w wolnej chwili i tworzyć jedną książkę co kilka lat. Pisanie jest moim celem życiowym. Piszę po to, żeby nam wszystkim żyło się lepiej. Piszę po to, żeby ludzie mieli oderwanie od swojej rzeczywistości trudnej. Piszę po to, żeby ludzie znaleźli rozwiązanie dla swoich problemów. Piszę po to, żeby mogli się uśmiechnąć. Piszę po to, żeby zrozumieli, że w ciężkim świecie jest ostoja, która jest odpowiedzią na wszystkie ich pytania, odpowiedzią na wszystkie ich problemy i otarciem wszystkich ich łez. Ale żeby do tych ludzi dotrzeć, żeby dotrzeć do Was, nie wystarczy, że tylko sobie napiszę książkę, bo książkę napisałam i to nie jedną, dopiero pierwsza została wydana. Ja potrzebuję, żebyśmy my wszyscy wspólnie mówili jednym głosem o moich książkach, o tym, że jest taka możliwość, żeby skorzystać z lektury, która przyprowadzi do celu osoby, która tę książkę czyta. I do tego potrzebuję konkretnych narzędzi, potrzebuję reklamy, która jest płatna, potrzebuję profesjonalistów, którzy zajmą się social mediami, którzy zajmą się materiałami różnymi reklama-, reklamowymi. Potrzebuję dać Wam profesjonalne produkty, a profesjonalne produkty to jest książka dobrze napisana, w spokoju, w ciszy i w skupieniu, dobrze zredagowana i wydana przez dobre wydawnictwo. Jeżeli chodzi o policjanta Piotra, potrzebuję dobrego lektora, który przeczyta tę bajkę w taki sposób, że każde dziecko pokocha policjanta Piotra. I potrzebuję czasu, potrzebuję na to czasu, który Wam daję. Więc dlatego nie jestem w stanie mojej misji życiowej osiągnąć pojedynkę, bo nikt nie osiąga wielkich rzeczy w samotności. Zawsze potrzebni są do tego ludzie mądrzy, dobrzy, otwarci i boży ludzie, tacy jak wy. Więc wspierajcie, dziękuję i razem zmieniajmy ten świat, bo jest to nam wszystkim potrzebne.